Dzień dobry. Dziś w Telewizyjnym Centrum Kultury powiemy o wydarzeniach końcówki kulturalnego roku w Bydgoszczy. Za nami pierwsza premiera nowego dyrektora Teatru Polskiego Pawła Wodzińskiego Termidor. Przed nami długo oczekiwany spektakl Detroit Historia ręki Jolanty Janiczak w reżyserii Wiktora Rubina. Codziennie można się także relaksować przy fotokompozycjach Ryszarda Horowitza w Galerii Miejskiej B W A. Zapraszam. Równość ekonomiczna i społeczna to główny temat najnowszego spektaklu Termidor w Teatrze Polskim w Bydgoszczy. Tekst Stanisławy Przybyszewskiej wyreżyserował nowy dyrektor bydgoskiej sceny Paweł Wodziński, który jest także autorem scenografii do tego spektaklu. Premierze towarzyszą dyskusje i spotkania. Kapitalizm i widmo demokracji to debata organizowana wspólnie z polską edycją międzynarodowego czasopisma społeczno-politycznego Le Monde Diplomatique. Termidor to trzecia część tryptyku Stanisławy Przybyszewskiej poświęcona tematowi rewolucji francuskiej. Poprzednią jest między innymi Sprawa Dantona, spektakl hit bydgoskiej sceny jeszcze za czasów dyrektora i reżysera Pawła Łysaka. Tym razem to także opowieść o przewrocie.
Zarówno tytuł sztuki Stanisławy Przybyszewskiej, jak i nazwa tej grupy bierze się od po prostu nazwy miesiąca, który w kalendarzu republikańskim francuskim do, był to miesiąc letni, według naszego kalendarza przełom lipca i sierpnia. Stąd też, stąd też ta, ta, ta zagadkowa nazwa, nazwa sztuki. Sprawa Dantona traktowała, traktuje o ostatnich dniach Dantona i jego współpracowników, Termidor o ostatnich dniach Robespierre'a i jego współpracowników. O tyle różni się od, od sprawy Dantona właśnie Termidor, że dzieje się w ciągu jednej nocy. Jest to w zasadzie narada grupy osób, które potem uczestniczyły w tym spisku, na którą przybywa zarówno Saint-Just, jak i potem Robespierre.
W bydgoskim spektaklu można znaleźć dziesiątki analogii do podobnych prób obalenia władzy także z historii dwudziestego wieku. To próba zwrócenia uwagi na to, jak traktujemy równość w czasach wolności, chociażby w Europie.
Myśmy też, przygotowując się do tej sztuki, czytali do, dość dużo analiz, bardzo ciekawe raporty O N Z-owskie, takiej agencji O N Z-owskiej do spraw rozwoju, ale też raport Ekonomista, raport Fundacji Oxfam, czy też Polskiej Kultury Liberalnej, pisma miesięcznika. To są raporty o nierównościach, czy o wzrastających nierównościach. To są bardzo ciekawe liczby, które są no, dużo bardziej wymowne niż, niż wszelkie komentarze.
osiemdziesięciu pięciu najbogatszych ludzi na świecie posiada majątek taki sam jak trzy i pół miliarda najbiedniejszych. Na przykład osiemdziesiąt pięć osób, trzy i pół miliarda najbiedniejszych.
Termidor jest pierwszym spektaklem w reżyserii Pawła Wodzińskiego w nowym sezonie artystycznym bydgoskiej sceny. Kolejnym spektaklem jeszcze w tym sezonie będzie długo oczekiwany Detroit Historia ręki Jolanty Janiczak w reżyserii Wiktora Rubina. Spektakl będzie miał premierę w połowie grudnia. Uświetni tegoroczny wieczór sylwestrowy w teatrze. Festiwal Camerimage za nami. Kto nie uczestniczył choć w jednym wydarzeniu tego międzynarodowego festiwalu, powinien koniecznie zobaczyć wystawę fotografii Ryszarda Horowitza. To właśnie w Bydgoszczy ten znany na całym świecie fotokompozytor postanowił świętować swoje siedemdziesiąte piąte urodziny.
Jest mi niezmiernie miło gościć Państwa tutaj. Jest mi niezmiernie miło nam, Markowi, zapewne też i Państwu, gościć mistrza sztuki nie tylko, nie, nie polskiej, światowej. Jak jest, jest nam miło, że człowiek czy ludzie, którzy wywodzą się z naszego kraju, odnoszą w świecie tak niesamowite sukcesy swoją ciężką pracą i swoimi wybitnymi zdolnościami. Proszę sobie wyobrazić, że bez Photoshopa, bez komputerów pan Ryszard stworzył dzieła, które dopiero po kilkudziesięciu latach można powiedzieć, że no tak, to można zrobić, ale zrobić to te kilkadziesiąt lat wcześniej to jest majstersztyk techniczny, ale do tego potrzebna jest jeszcze wielka wyobraźnia, wrażliwość i moc twórcza.
Oglądnijcie sobie te obrazki i nie traćmy czasu na, na gaduchy tutaj, bo po co? I o ile ktokolwiek będzie miał jakieś pytanie, cokolwiek, to jestem do dyspozycji. Także serdecznie zapraszam.
Ryszard daje nadzieję i pokazuje nam, że w każdym z nas drzemie i tkwi ta niezwykłość, którą jeśli odkryjemy i której się poświęcimy, możemy przekraczać granice i odkrywać nowe lądy. Jesteś, Ryszardzie, odkrywcą i się cieszę, że jesteśmy przyjaciółmi. Ta wystawa jest też pewnego rodzaju zwieńczeniem, w zasadzie ro-, rocznicową wystawą naszej przyjaźni, bo się dokładnie dwadzieścia jeden lat temu poznaliśmy, ale wystawę zorganizowałem pierwszą Ryszardowi, chyba to była pierwsza w wolnej Polsce twoja wystawa w Toruniu podczas Camerimage w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
A teraz spotkanie z jednym z najbardziej skromnych bydgoskich artystów.
Chyba przez to wciąż nie rozumiem, czemu woda nie jest droższa niż diament. Potrzebuję cię jak...
Do gościnnych progów studia nagrań w Miejskim Centrum Kultury udało mi się w końcu zaprosić Pawbita.
Ten pseudonim to już się taki byt osobny zrobił, ale chyba Pawbica w tej chwili.
Czy Pawbica, tak powinnam odmienić.
<laughs> Tak.
Słuchaj, twoja płyta wyszła we, we wrześniu, już udało się sprzedać dziesięć tysięcy płyt.
Mhm. Tak.
Dobijacie do złotej płyty, jak rozumiem.
Znaczy, no to jest dwie trzecie drogi w zasadzie. No ale mam nadzieję, że jeśli to w tej chwili nie stanie, to może nam się uda dobić do, te, do tej liczby magicznej.
Jaki jest oddźwięk? Bo po płycie no, mało cię było widać w Bydgoszczy.
Mhm.
Jakie są jakby te relacje, jeśli chodzi o krytykę muzyczną?
Myślę, że one są bardzo... Yy, myślę, że takie podejście słuchaczy jest dosyć ambiwalentne, dlatego że środowisko stricte hip-hopowe może podchodzić z lekkim dystansem do płyty, która jest nagrana na instrumentach, natomiast samo środowisko muzyczne przyjmuje, przyjmuje ją bardzo dobrze.
A ta główna krytyka czego dotyczyła?
Muzycznie to jest płyta nie hip-hopowa w, w kwestii tej muzycznej, natomiast no, występuje na niej rap, więc nie wiadomo w zasadzie w jakim gatunku i na której półce tę płytę położyć.
Ty się na tyle pod, pod tym podpisujesz, jesteś zadowolony z tej płyty, że jesteś gotowy stworzyć wielki koncert za jakieś kilka miesięcy w Bydgoszczy, na który zaprosisz większość artystów z tej właśnie płyty.
Mhm. Tak.
Kto to będzie?
Mam zamiar zaprosić wszystkich.
O, proszę!
I jeśli to wypali, to, to będzie mega. Ja w ogóle bardzo się cieszę z tego, że minęły już tam dwa i pół miesiąca od premiery płyty, a ja w sumie nadal bym jeszcze nic w niej nie zmienił. Więc mam poczucie, że jest to dobry materiał.
Ale było tak, że faktycznie, tak jak powiedziałam, nie było ciebie za dużo też w mediach. To było tak, że czekałeś na te reakcje gdzieś z tyłu.
Mhm.
Zresztą ty jesteś osobą, która nie za bardzo lubi być frontmanem.
Właśnie. Nawet nie chodzi o to, czy lubię, tylko to jest kwestia jakiejś roli, że ja jestem jednak producentem i zawsze będę gdzieś w tyle, nawet na płycie producenckiej. Mimo wszystko my jesteśmy w tyle, najważniejszy jest ten wokal i też słuchacze najbardziej się utożsamiają z tekstem, mniej niż z muzyką. Znaczy bardziej niż z muzyką.
A teraz na jakim etapie swojej drogi artystycznej jesteś? Jeszcze konsumujesz to, co zostało po płycie, czy już idziesz w zupełnie inną stronę?
Mm. Znaczy potrzebuję y, takiego y, psychicznego urlopu, a później pewnie
Artystycznego, psychicznego, czy w ogóle w życiu swoim osobistym?
no takiego artystycznego. A później już myślę, że mogę nagrywać kolejną.
A możesz zdradzić jakieś swoje najnowsze plany artystyczne?
Mm, z uwagi na to, że jest wielu gości y, na tej płycie, bardzo wielu też chce y, ze mną pracować przy swoich płytach i ja chyba się skupię na tym, żeby każdemu po kolei też coś zrobić muzycznie.
Czy to oznacza dla ciebie taką stałą wyprowadzkę z Bydgoszczy, czy nie?
Mm, jeszcze nie.
Jeszcze nie, czyli są jakieś propozycje, ewentualnie rozumiem Warszawa, ta artystyczna, muzyczna.
No pewnie tak, pewnie tak, ale no póki co mieszkam tutaj, raczej żyję, żyję tym moim, y, tym moim miedzyńskim, y, moją miedzyńską piwnicą.
Jak ci się podoba studio w Miejskim Centrum Kultury? Jesteś pierwszy raz?
Jestem pierwszy raz, ale jest naprawdę pięknie, fajnie z klimatem.
Będziesz sprawdzał, jakie płyty tu powstały w tym projekcie Pierwsza Płyta?
O, okazało się, że jedną już sprawdziłem, bo to była płyta Partyzantów mm, i bardzo mi się podoba, także będę śledził ten projekt na pewno.
Rap to i robię tak to, patrz. Ludzi to jara, to hardcore, jaką masz władzę w tych wokalach. Paranormal activity, gadki wbity jest forma. Polska jest głodna tej muzyki, muza godna, Polska chłonna jak gąbka. Chcą nas, patrz, podniesionych tyle rąk, tak. W na trójkątach, mamy w chuj kontakt. Przejebane, ile może zrobić jedna zwrotka. Mówili mi, że to tylko muzyka. Porobi hip-hop i mustyka. Musłyka bingo, esencja to sentencja. Dziś to nie jest już topienie słów w bitach.
dwunastego grudnia w Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy koncert Marii Peszek. Artystkę będzie można zobaczyć dzień przed wielkim koncertem specjalnym pamięci Grzegorza Ciechowskiego w toruńskiej Odnowie.
Był sobie król, był sobie paź i była też królewna. Żyli wśród róż, nie znali burz, rzecz najzupełniej pewna.
Materiał na, tej, na tym koncercie artystka zdecydowała się pokazać przekrojowy, więc będziemy mieli okazję posłuchać wszystkiego, co najlepsze z, w, do, w dokonaniach. No, na drugi dzień, tak jak już wiemy, zagra na festiwalu poświęconym Grzegorzowi Ciechowskiemu, więc jest to jakby element trasy pod koniec roku. No, szykuje się niezłe, niezłe poważne widowisko, bo zewsząd dochodzą do nas sygnały i ludzie bardzo są zainteresowani i już właściwie biletów niewiele zostało. Serdecznie zapraszamy dwunastego grudnia o godzinie dwudziestej w Miejskim Centrum Kultury.
Muzeum Okręgowe imienia Leona Wyczółkowskiego zaprasza na wernisaż wystawy Fotografia dzikiej przyrody. Od szóstego grudnia w środku Eksplozeum będzie można poczuć się jak w prawdziwym lesie.
Więcej o wydarzeniach kulturalnych na stronie internetowej T V P Bydgoszcz, Telewizyjne Centrum Kultury można także oglądać na YouTube. Do zobaczenia.